Siemaneczko, siemaneczko, witam was w drugim odcinku kolejnego scenariusza w Heroes pięć i pół. Dzięki za przybycie, dzięki za oglądanie, zostaw łapkę, zostaw suba, wpadaj na Discorda mojego oraz Kabeleta, który oczywiście był twórcą miniaturki oraz tam bym chciał znaleźć was do gry w multiplayer w Heroes pięć albo Heroes pięć i pół, bo chciałbym móc sobie coś więcej pograć niż tylko takie scenariusze, które nie są bardzo emocjonujące, ale pozwalają mi poznać grę, więc serdecznie zapraszam i, i mam nadzieję, że, że uda mi się kogoś przygarnąć i że uda mi się kogoś zgarnąć, kto chciałby pograć ze mną w szczególności, tak? <laughs> Naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno zachęcam. Więc powoli idzie wszystko do przodu. E, tak samo misja powoli idzie do przodu. Jak widzę, strat ostatnio trochę mieliśmy strat, tak? Ale w sumie patrzę, no to no to jakby jest co rekrutować, tylko nie zrekrutowane realnie rzecz biorąc, tak? Mhm. No, zwiększmy sobie to, żeby przyrost, no ale ratusz byśmy też chcieli dostać, nie? Chyba ty mi miałeś po prostu wziąć trochę wojska, które ja tam mam. <clears throat> Dobra, w sumie miałeś mi donieść trochę wojska właśnie. Chyba. No zapomniałem, które tam mam. To szyb, szybciej biegające. Tak. Jak to co tu? Dobra. Sorry, sorry, że tak, ale... Ale musiałem się trochę zastanowić. Dodam trochę tych jednostek, bo one są bardzo przydatne. Wrzucę sobie tutaj. No i dobra, spróbujmy klepnąć tutaj. Ten mi strzeli, stracę, więc yy, nawet jakbym przyszedł, to nic mi to realnie rzecz biorąc nie da, bo i tak stracę. No bo ostatnio tutaj chciałem to zagrać i dostałem lańsko i się wcale kurczę nie dziwię, więc tam też nie poszedłem jako tako. No ale spróbujmy no dopaść może najpierw w tamto miejsce, tak? Jakby opcję tartak dopiero teraz mamy, trochę późno. <laughs> Klątwa piekieł, mi werbowanie minotaurów. Wolałbym w sumie zwerbować minotaury i spróbować poczyścić to, nie? A też potem w kolejnej turze może być... Arena też spoko, tylko no tu będzie dość krwawo. Tutaj, co tutaj jest? Tylko surowce. Dobra, chodźmy po minotaury realnie rzecz biorąc. Najpierw.
Mhm, ja sobie to powtórzę, bo dość spore w sumie straty poszły. On raczej nie jakoś mocno biega, dobra. Będzie tam twardy, więc... Więc będzie niezbytnio fajnie. Mhm. Aha, okej, dobra. Nie wiem, czy nie stracę mniej od kompa w sumie. Czy w sumie, czy nie stracę więcej, o to mi chodziło. Mm. No i tak mnie sprzątwa. Su, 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 su. Dobra. Tutaj kontrolem sobie stanę. Okej, trochę się boję tego typa, no ale może przetrwam. Czy wątpię, żebym przetrwał. No. No jeszcze sobie tak stanąłem trochę kijowato strasznie. Trochę kijowato sobie stanąłem, chyba wyjdę gorzej niż komputer. Dobra, jeźdźca mi sprzątnął. Dobra. Raczej go sprzątnę teraz, nie? Jakby... Ten shot wszedł spoko, dobra. Mogło być gorzej. Znaczy było w miarę gorzej, nie? Jakby... No chyba straciłem więcej niż kon kon konkutr. Niż konkret. Co ja tutaj chciałem z dowodzenia realnie robić? Nieumarłych jednostek zwiększy się osiem. Aha, czy w taki sposób to dowodzenie działa. Okej, jeszcze mistrzowskie znajdowanie drogi. Mm. Znajdowanie drogi, tak, so, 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 sobie. Jak sobie patrzę, czy to ma sens.
Mm. Czyli mistrz klątw. Co ja realnie chciałem zagrać? Mistrza klątw? Huh. To jest realnie rzecz biorąc, no ciekawe, co ja chciałem zagrać. No tego wezmę może lepsze dowodzenie, bo szczerze powiem niekoniecznie pamiętam, co miałem w zamku też. Slowa miałem, ale też nie budowałem w sumie kolejnych poziomów, więc też ciężko, żebym miał coś innego, nie? Dobra, trochę tych rzeczy będzie. Spróbujmy coś klepnąć, ale no potraciłem znowu. Znowu głupio potraciłem, co nie jest fajne. To nie jest, stracenie jednostek to nie jest nic przyjemnego. A jakby uważam, że Gildia Magów to jest dobry pomysł mimo wszystko, mimo że tych jednostek jest Dezo i Slow. No to tak będziemy chcieli zagrać Slow i Dezo, no, no to dobre zaklęcia na pewno. Nieulepszone, no to tak w sumie słabo. Ale jako mięso armatnie, dobra, średni niby. Klejnoty. Nie chcę głupio tracić, bo jak potracę, no to znowu będzie dupa i znowu będę płakał i będzie wszystko źle i, i całe życie będę opłakiwał, a chciałbym, żeby już jakby... Żeby, ale nie chcę mi się tam, kurde, potem iść, nie? To jest takie też trochę bezcelowe iście w to miejsce ponownie. No gdzie się leczył. Jakoś dużo nie bije, bo ja mam w sumie takie mało wojownicze statystyki. A tych dziesięciu, trzynastu to się boję. No, no tych, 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 tych zrobię w sumie, ale tamtych to tak... Dobra, nie stracę jej, widzicie, to jest takie właśnie do dupy. Dobra, wracamy po armię dodatkową, bo ja nie będę tracił na kolejne... Kolejne rzeczy, kolejne sytuacje. Wiem, wiem, zdaję sobie sprawę, to jeszcze mogę zrobić. Pierdziele. No i, no i patrzcie, ile tych furii straciłem. I co teraz? Ale on mnie szczelił, on mnie szczelił, dostałem... No właśnie. Zachętę niby dostałem, ale co mi z tej kurde zachęty, no. No co mi z tej zachęty do cholery jasnej, no. Gdzie jest ta zachęta? Hmm. Nie widzę jej.
No, wolałbym dyplomację, nie? I empatię. I machiny są, moi drodzy. No, machiny przygarnę. Otwieramy dużo rzeczy i wracamy do zamku. I teraz tak, co? To ostatnio, żem przegrałem. Nie mam za bardzo wojska. Kasy też realnie nie mam za dużo. Te jednostki wziąłem, ale tak średnio mi to nic da. Ojajajajaj. Ojej, no nie ma tu wybitnego tempa, tak? Dzień pomyślnych wiatrów. No fajnie, fajnie, tylko co mi z tego? Chcę się nauczyć zaklęć. Budujemy kapitol i będziemy teraz robić wojsko. No jakieś tam mamy do wyboru, nie? Jakieś tam niby mamy te hydry, żeby przytankowały co nieco i tyle, no ale tych furii tak dużo potraciłem, że aż to smutno wygląda, nie? Naprawdę bardzo smutno. Nie wiem, czy, czy mi to jakąś kopalnię pokazuje, czy coś, jakby... To mi chyba pokazuje, no. No to już jestem w stanie zrobić, nie? No już coraz więcej realnie z tych wszystkich jednostek. Komp, komp, komputerowi też to rośnie. Coś bardzo mocno w sumie rośnie. No nie jestem wybitnym mapkowiczem, ale może z czasem się nauczę, bo... No bo chciałbym, chciałbym umieć. Bez sensu, żebyś tu sterczał z tym wojskiem, skoro tamto mi dostarczy za chwilę. I sobie po prostu tutaj, a ja ci do, doślę wojsko i tyle, no. Będę je tracił, bo, bo będę je tracił, no. Jakby ciężko, żebym je nie, nie tracił, nie? Też przyrostu nie mam jakoś zajebistego z kasą. Jakieś ulepszenia mogę niby mieć. No, tych zabójców spoko mieć, warto mieć sobie. Mhm. No a coś do przetankowania jeszcze by się przydało. Mhm. Średni to już są niskie w sumie realnie rzecz biorąc, nie? Niby są, niby są. Niskie. D S jakby udało się rzucić jakieś grupowe slowy. To jeszcze w sumie ich nie mam, o ile dobrze kojarzę. Dobra, to chodźmy, zróbmy sobie tę stronę, zróbmy sobie to.
Czy ja jestem w stanie go nie stracić? Wydaje mi się, że nie. Wiem, że to tracę, ale wydaje mi się, że nie. E, karawanę też mogę sobie potem robić, nie? No trochę mi przyrosnęło, tylko kasa, kasa, jeszcze raz hajs. Mhm, do przodu. No będzie dłuższa, dłuższy scenariusz już. <laughs> Niż ostatnio, nie? Kasy, no to nie mamy za dużo przyrostu. No nie mamy, nie mamy, nie mamy. Dobra, ale biorę to tak, donoszę. Te dwa na jedynki po prostu wezmę. No i trzeba działać, nie? Trzeba rozwijać to wszystko, bo, no bo nie wygląda to dobrze. Mhm. Spróbujmy powtórzyć, może mi się uda lepiej to zrobić, tylko jak, to ja nie wiem. A za mięso armatnie po prostu wziąłem i... No i źle sobie stanąłem, o kratkę źle, kurźwa mać. Zajebiście to zrobiłem. Ale zlamiłem, zlamiłem, zlamiłem. No dobry, dobra rzecz, ale... Czytam, bo to było wstyd. Bo to był, moi drodzy, realnie rzecz biorąc wstyd, co ja tam zagrałem. Wstyd, wstyd, wstyd się mówi. <coughs> O Boże, jak... Jak se kichłem. To był wstyd, jak ja to zagrałem. Komp lepiej zagrał ode mnie. No ja mniej nie stracę. No jest to dyplomacja, którą chciałem.
Ataczek też. Chciałem mieć... Chciałem mieć tatuaże. Ale dobra, bardziej chcę tą dyplomację mimo wszystko. Dobra, to jak za pięćset tego to mi się średnio opłaca. Siły czarów. No kasa mi jest realnie rzecz biorąc, no powiedzmy sobie potrzebna. No i dobra, no i dzięki temu trochę kasy zyskałem. Tylko że jakby pff, musi stacjonować w sojusznicy, w sojuszniczym mieście na koniec tygodnia, a my nie stacjonujemy. Dobra, idziemy sobie dalej po prostu czyścić tym, co mamy. Będziemy dostawać straty pewnie spore. Za duże te straty poszły. Zdaję sobie z tego sprawę. Poświęcę jednostki, aby zwiększyć przyrost krwawych dziewic i minotaurów. Intrygujące w sumie. Targowisko nie mamy. Dobra. Smocza baszta. No nie mam klejnotów, tak, więc... Tutaj nie ma klejnotów. Klejnoty były po drugiej realnie rzecz biorąc stronie. I trzeba tam iść je zrobić. To jest ciągle średni i ciągle się was boję. Tracę dużo ruchu idąc tam, no ale... Gramy na luzie, tak? Nie spinamy, to jest przecież luźna gierka, nie? Muszę być najlepszy. Rozwijam się, uczę się. Może śmiertelny. Obudź uchodźców, okej, no dobra. No dobra, dobra. Dobra, najpierw tutaj. Tu, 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 ru, tu, tu. Tu, tu, ru, tu, tu. Mhm. Ale ja chciałbym, moi drodzy, smoczą basztę albo dwór intryg już sobie zrobić. Już sobie zrobić, żeby mieć, więc muszę oszczędzać hajs. Patrząc, że to jest jeszcze góra. To tylko podziemie jest, zobaczymy zresztą. Ja stanę w pierdzie na tej mapie.
Może być ciężko tyle nie stracić. No może być ciężko. Ale powiem dostać, dobra, jest git. Dobra, ja uważam, że najpierw trzeba... No wiadomo, że w ciebie strzelać. Dwójka. Dobra, wczytamy grę, bo... No raczej mnie nie stracę. To sraństwo takie to jest szok. No bo strzela w niej i tyle, no dwanaście, no mnie nie stracę, bo mnie znowu przypierdoszy. Koniec tego tracenia. Te krwawe dziewice tak lecą, to nawet nie będę się z tym bił, w nosie to mam. Szkoda mi aż to tak tracić. Naprawdę, one lecą jak z bicza strzelił. Strasznie zapieprzają. To mnie będzie stać na smoka, więc realnie będzie już fajniej, nie? Ale... Laki mają lepiej na tych mapach, no ale to też nie jest jakoś kurwa wybitne. Jakoś mega zajebiste, że to tak super wszystko fajnie działa. Nie jest zbytnio, wiecie, jakby łatwy ten scenariusz. Niby, niby takie tempo trochę fajne na początku, ale samo w sobie to nie jest jakoś kurde mordercze, świetne i, i zajebiste, nie? No w sumie wybudować coś tańszego, żeby potem tego smoka móc wybudować. Ale to i tak mi bez większej różnicy realnie. Dobra, walmy smoka. Smok cienia, tak? Mhm. Dalej nie przejdziemy, więc trzeba wracać. Trzeba wracać. Ty, że ty masz tą Algbecie logistykę, więc w miarę szybko popierdykasz. Też te biegające pipidówy by warto było przyzwać. Przylezą. No i warto byłoby coś poczyścić. Coś prostego, co bym nie stracił biegających. No ale stracić stracę.
Poleciały jak nie powiem co. Tak szybko wszystko, no bo wszędzie strzelak, nie? Też nas przypierdzie. Wszędzie strzelak, więc to jest dlatego tak utrudnione. No tutaj nie ma strzelaków, realnie rzecz biorąc, to tam mogę sobie to mimo zrobić. No tu też dostanę lańsko w sumie. A tam nie ma strzelaka, to bym wygonił. Dobra. No, no, no ciężko bez wskrzeszenia, bez strat, tak? Bez, znaczy wskrzeszenia, tutaj, no tak, wskrzeszenia, bo to nie nieumarłych, nie? Chociaż ja bym wziął tych znikających i rzucał czarami, tylko że ja nie mam czarów bijących magicznie. No właśnie. No takim ni ni nijakim typem w tym momencie. Patrzcie się, jak to wygląda. Nie wygląda to za dobrze. Ja i tak tam idę, nie? Ale... Ale szału nie robi. Szału nie robi. To jest takie... Takie łatwe. To takie proste. Żaden pośpiech. Leżymy pod kocami o miłości. Nie śpiewajmy tu dziś, bo ja takie proste. Żaden pośpiech. Tu stracę was, tu stracę was i nie chcę was tracić. Mógłbym w sumie was olać i was nie zabierać do tej walki, realnie rzecz biorąc. Dobra, róbmy te córki po prostu. No tam mnie wyszczeliła pewnie. Romana mi ukradł, ale... To nie wygląda to wszystko takie dobrze. Balista też szału nie robi.
Mhm, bardzo dobrze. Ale wtedy mi dostanie. A dobra, ale w sumie trutkę dostaniesz. Ta trutka też walni, walni już ładnie. Okej. Mhm. Zostawże mi ich. Okej, nie walnąłeś mnie w sumie realnie rzecz biorąc dużo. Ten ładnie już sobie pomykasz. Kończymy ciebie. Ciebie. Ciebie ra raczej mi nie, nie zabije. Dobra, zabił. Okej, no, no to fajne jest to wybuchanie, tak? No chyba straciłem mniej od konkutra. Ale mimo wszystko, nie? Machiny, no i dobra, mamy jakieś surowce chociaż, nie? Możemy się rozwijać, jak Kapitol jest, surowce są. Można coś grać. Tu, tu, tu jakby nie trzeba za bardzo strzelaków. No tu ten mag jest zasrany, to jest poziom zagrożenia średni, no ciężko będzie mi to realnie rzecz biorąc zrobić. No ale tutaj no, no, no nie ma strzelaków, więc bez problemu mogę iść spróbować sobie powalczyć. Mhm. Rytuały, nie rytuały, nie surowce. Wiedźm nie mamy. Nie ma za bardzo szału. Zdrowie ten zasób, ale no patrząc na hajsy... Przylazły mi, nie? No dobra, to jest przyrost ich większy. Ale no to nie wygląda dobrze. Dzień anioła. Y, Będą się pewnie gdzieś stawiać. Pewnie tak. Ale dobra, dzisiaj jest krótszy odcinek, zostawię to w tym tygodniu. Najlepiej byłoby tak cały tydzień robić na jeden odcinek, ktoś mi tak kiedyś pisał. Ale kurczę, trochę to się, no mniej więcej tak wyszło, ale... No, na razie mi nie idzie, więc dawajcie mi tam gdzieś rady czasami. Mimo że może już nagram to prawdopodobnie zanim wy to mi dacie te rady, ale na przyszłość jakbym kiedyś grał, no to byłoby fajnie, więc dziękuję wszystkim za przybycie, dzięki za oglądanie, dzięki Kabelet za miniaturkę, a wam wszystkim Życzę dobrego dnia, zapraszam na Discorda. Może uda nam się zgrać na mapki multiplayer. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia kolejnym razem. Pa pa!